Cześć, z tej strony Grechuta, witam was w kolejnym odcinku z serii z gry FlatOut Ultimate Carnage. Tak jak zapowiadałem w dzisiejszym odcinku, na samym początku kupimy sobie nowy pojazd. Także przejdźmy sobie do drugiej klasy i zobaczmy, co za auto odblokowaliśmy. Mamy Daytona, e, Fortunę i Lancera. E, Daytan jest najszybszy, największe przyspieszenie ma, jest również pośrodku ciężkości z tych trzech pojazdów, które odblokowaliśmy w poprzednim odcinku. I ma najmniejszą siłę, średnią wagę i słabe nitro, ale jest najszybszy i ma największe przyspieszenie. Także myślę, że zainwestujemy w niego. Sprzedamy nasz poprzedni pojazd. Venoma sobie zostawimy. Sprzedaj, tak. Okej. I ulepszmy teraz tego Daytona. Kupmy klatki. To na pewno, do derby się przyda. No, by mi starczyło pieniędzy na wszystkie ulepszenia. Dobra, silnik ulepszmy. Turbina jakaś, wydechy. Nitro oczywiście to się bardzo przyda, bo miał słabe statystyki, jeśli o to chodzi. Okej. Skrzynia biegów. Jakaś tarcza i skrzynia sama w sobie. Rury. Okej. Co? Nie mam pieniędzy już. No co ja tyle wydałem? Czyżby silnik aż taki drogi był? O kurde. Miałem przecież ponad dwadzieścia tysięcy bodajże. Dziwne strasznie. No dobra. W takim razie ulepszymy sobie w dalszej części. E, aha, dzisiaj nam zostały w takim razie derby i wyścig z czasem. Nie zauważyłem, bo już mamy nowe level drugi. Także okej, myślałem, że dzisiaj mamy kolejny wyścig. No a w takim razie e, dobrze, że kupiłem klatki, bo skoro teraz mamy derby mieć, to potrzebujemy wytrzymałości. Okej, nie wiem, czy myszkę widzieliście, bo zostawiłem ją na ekranie. E, mamy wyścig czy derby? Wyścig, bo ta trasa może być różnie dostosowana, może być... Wow, ale kraksa. Może być do derby i może być do wyścigów. E, zwłaszcza na multiplayerze często jest wykorzystywana do derby. Wow, ale to auto ma moc. Trzeba będzie jeszcze ulepszyć, to już całkiem będzie zajebiste.
O, to jest szybkie. W chwilę się do dwusetki rozpędza. Co przewyższa totalnie moc aut przeciwników. Dobra. Całkiem szybko idą okrążenia. Trzeba uważać, żeby ktoś jadący przez środek się nie wpieprzył w nas. Bo wtedy będzie niemiło. Chyba że my w kogoś, no to dostaniemy nitro. <laughs> Okej. Mm, troszkę mnie odwróciło. Muszę się po prostu przyzwyczaić do tych zakrętów, że skręcam tyle, ile potrzebuję, a nie potem dorównuję, bo tak to często po prostu wypadam. No i teraz znowu tak wyszło. Za późno zacząłem skręcać. Tutaj klei się jeszcze do ściany, super. No. Dobra, postarajmy się, żeby ostatnie okrążenie było najszybszym. Nie mamy nitro, ale mamy szybkie auto, więc... Hmm. No znowu spadliśmy, nie będzie najszybszym w takim razie. No ale jesteśmy na pierwszej pozycji chociaż. Jack Benton próbuje nas dogonić, nie wychodzi mu trochę. Czy walimy w kogoś? Niestety nie. Fajnie było się tak z kimś zderzyć. O, dobra, nie wypadliśmy. A już myślałem, że do tego dojdzie. Jaki czas będzie? Nie, nie najlepszy. O, i na koniec kraksa. Tego oczekiwałem. <laughs> Mieliśmy bodajże najlepszy czas o około jedną sekundę. Także spoko. Zaraz się przekonamy, czy dobrze spojrzałem. Tak, dostaliśmy buldożera i najszybsze okrążenie. Patrzcie. Choroba. To nie jest dobra rzecz. <laughs> No, okej, mam trochę kasy. Spróbujmy ulepszyć tą skrzynię biegów. Nie, skrzynię mamy już ulepszoną. Wydechy. Ile to kosztuje? dziewięćset, dobra. I dwa tysiące osiemset kosztuje jakiś tam tłumik. E, zostały nam jeszcze amortyzatory yy, i koła. Tylko. Więc myślę, że tak dziesięć tysięcy max jeszcze wydamy. Dobra. No i zostało nam jeszcze dzisiaj wyścig z czasem, także... Okej. <laughs> Dzisiaj dość krótki będzie odcinek, bo po prostu nie mamy do pokonania ileś tam tras, tylko jedno derby zaliczyliśmy. Jeden wyścig z czasem. Oczywiście będziemy próbowali osiągnąć złoto, także jeżeli nam się nie uda, to po prostu będziemy próbowali aż do skutku. Chyba że już całkiem... Hmm, powtórzmy. To musi być idealne okrążenie, jeżeli chcemy złoto.
Hmm. Trzeba uważać po prostu na tych zakrętach, bo tu łatwo jest wypaść, trzeba albo zwolnić, albo no, jakoś dobrze wejść w ten zakręt, to właśnie. Zdjąć nogę z gazu. Dobra. Tutaj nitro nie dostajemy, tak sobie teraz przypomniałem i zauważyłem. Trochę lipa. W lewym górnym rogu widać mój najlepszy czas, który przejechałem kiedyś, jak grałem na innej karierze. Tutaj gdzieś można było ściąć to okrążenie. Zobaczymy, jaki będziemy mieli tym razem. No, trochę mi nie wyszło tutaj, po tych oponach trochę przejechałem. Jakieś kartony, kurde. Zgarniam wszystko na swojej drodze. To trzeba tak to omijać, żeby po prostu nie tracić czasu ani prędkości. Kurczę, tak się zastanawiam, czy uda mi się dojechać? Chyba nie bardzo. sześć sekund. Hmm. Jeszcze te beczki, kurde. Nie, nie udało się. Ale na srebro, kurde, też się nie załapaliśmy. Mamy brąz. W takim razie powtórzymy to sobie. Oczywiście jedziemy po złoto, także nie ma... Nie ma bata. Skoro złoto, to złoto. Brąz nie jest złotem. <laughs> Więc jedziemy jeszcze raz. Tutaj ładnie ten zakręt trzeba wziąć. Powiedzmy, że było ładnie. Nie spowolniło nas aż jakoś tak strasznie. Dobra, jedziemy. Zastanawiam się, gdzie ten zakręt można było ściąć, bo wiem, że taki jeden był. Nie wiem, czy to przypadkiem nie tutaj, chyba nie. Zbyt ostry jest tutaj, żeby można było go ścinać. Był jakiś taki bardziej łagodniejszy. Możliwe, że tu? Nie, to nie tu. Ech. No i dupa, powtórka. Muszę właśnie mm, zauważyć ten zakręt, gdzie on był. No, zaraz sprawdzimy. Zaraz go znajdziemy. Mm. Zapatrzyłem się trochę i wyrzuciło mnie z trasy. Mam nadzieję, że, że to nie będzie jakiś problem. Muszę się całkowicie skupić na tej jeździe. Jeżeli ma być złoto, to musimy to idealnie przejechać. Tym bardziej, że nie mamy całkowicie ulepszonego auta i nie mamy... Mm, nie mamy takiej mocy, jaką bym chciał.
Jedź, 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 jedź. Wow. Ale to jakiś syfów było. Dobra, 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 jedziemy. Tutaj trzeba ładnie wskoczyć. No, bez takich, bez takich. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Zobaczymy, jak tym razem pójdzie. Słupki. Opony. I będzie srebro. Zabrakło nam dosłownie półtorej sekundy. Musimy to nadrobić. Dobra, spróbujemy jeszcze ostatni raz przejechać. Jeżeli się nie uda, to po prostu zrobimy to albo innym razem, albo odpuścimy. Chciałbym w ogóle wszystkie zawody na złoto zrobić, dlatego kiedyś na pewno do nich wrócimy. Wszystkich. Nie, powtórzymy to jeszcze. Wszystkie zakręty muszą być idealnie. Jeżeli tym razem się nie uda, jeszcze jadę konsekwentnie do końca. No i zobaczymy, jak to wyjdzie, jaki czas. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ja się starał zdejmować nogę z gazu trochę. To mnie trochę spowolniło bardzo. Trochę bardzo. Nie możemy wpadać na żadne opony. Musimy jechać czysto. Tutaj ten zakręt, gdzie zawsze na opony wpadałem. Dobra. To niech sobie wybuchnie. Nic nie wybuchło, o dziwo. Dobra, prędkość zachowaliśmy, mimo że wjechaliśmy tam na parę rzeczy. Tutaj trzeba czysto zeskoczyć. Okej, trochę nas zarzuciło. Ale mamy w miarę dobry czas. Jeżeli się postaramy, to zdążymy. Bez... Bez jakiegoś hamowania. Jedziemy czysto. Jedź, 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 jedź! Dobrze, teraz mamy półtorej sekundy nadmiaru, jakby. Nie nadmiaru, niedomiaru. Czyli jesteśmy półtorej sekundy przed czasem. Nadrobiliśmy trzy sekundy szybciej od poprzedniego okrążenia. I udało się złoto zdobyć. Ostatni, ostatnie podejście i złoto. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Jeżeli wam się spodobało, stawcie łapkę w górę. I do zobaczenia w następnym odcinku, kiedy to znowu wrócimy do normalnych wyścigów. Yy, I pięknie mamy zaliczone wszystko na złoto, pierwszy level. Ok. No i w przyszłym odcinku mamy do pokonania trzy trasy. Trasy w mieście. Także jeszcze raz bardzo wam dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Cześć!